Dzień dobry w nowy rok. Bardzo serdecznie was witam i pozdrawiam. Mam nadzieję, że ten rok będzie dla nas wszystkich rokiem dobrym. I dzisiaj, w takim noworocznym klimacie, o tym jak wejść w ten rok z Panem Bogiem, mam kilka takich myśli, którymi chciałbym się z Wami podzielić. Jeżeli tego słuchacie 1 stycznia, to tym bardziej was pozdrawiam, jeżeli zaspani jesteście. Ja to nagrywam nie 1 stycznia, ale też zaspany jestem, bo jest wcześnie rano. Także łączę się z wami w bólu i nadziei. Od czego chciałbym zacząć, kochani? Od tego, że wielu z nas, tego co słyszę, miało ten rok dość ciężki. Tak rozmawiam z ludźmi i mi mówią, że to był ciężki rok. To był rok wielu zmagań, jakichś kryzysów. To był rok przechodzenia pewnych rzeczy trudnych oddalania się w, tak w poczuciu od Pana Boga. Niektórzy mówią, że no nie wiem, nie czuję Go, nie widzę Go, nie widzę Jego działania. O tym troszeczkę dzisiaj będę chciał mówić, bo, bo to są ważne rzeczy dla nas, dla każdego z nas. I na początek Emmanuel. Jesteśmy jeszcze w tym okresie, kiedy świętujemy Boże Narodzenie, Emanuel, Bóg jest z nami. To jest coś, o czym musimy sobie zawsze przypominać. Że Bóg jest z nami. Jest Emanuelem. On przyszedł na ten świat, stał się człowiekiem, żeby nam pokazać, że Jemu na nas zależy. Zresztą to nawet jest z pisma, z listu świętego Piotra, że Jemu na nas zależy. Więc zrzućmy na niego swoje ciężary, bo Jemu na nas zależy. I to jest coś, co jest stałe. Jego miłość jest stała. Jego miłość jest zawsze. I kiedy słyszę, że ktoś mówi, że Bóg od niego odszedł, kiedy sam tak mówię czasami, kiedy sam może tak myślę, kiedy pojawia się taka myśl, to wtedy mam niezgodę w sobie. Na te swoje myśli, ale też na to, jak ktoś tak mówi. Dlatego że Bóg jest zawsze. I jak mówi jeden z Mistyków, Bóg nigdy nie oddala się dalej niż na próg naszego serca. I to jest coś, co jest stałe. To po naszej stronie, tak jak mamy ten obraz Adama, stworzenia Adama, Bóg naprawdę robi wszystko. Na tym obrazie całe jego ciało jest w naszą stronę ukierunkowane. I tylko Adam, od niego zależy czy podniesie palec czy nie. I w tym tkwi sekret. Że bardzo dużo od nas zależy. Tego co wybieramy na co dzień, tego jakie myśli decydujemy się pielęgnować. Co chcemy, żeby w nas było, co chcemy, żeby w nas wyrastało. Wiecie, w tym temacie Nowego Roku, noworocznych postanowień, zmiany, jakoś tak... Wiecie, dla nas chrześcijan ten pierwszy stycznia nie powinien mieć za, za dużego znaczenia, bo my rok liturgiczny zaczynamy dużo wcześniej, ale no jakoś i tak po ludzku ma, nie? I często to jest czas, kiedy wszyscy postanawiają coś nowego, wszyscy postanawiają, że coś się zmieni w ich życiu i zaczynają w tym kierunku działać, tak? Sławne mm, dwa tygodnie pierwsze na siłowni. Siłownie są pełne. Ja pamiętam to jak dziś, jak chodziłem na jedną siłownię przez dłuższy czas, przyszedł nowy rok, przychodzę chyba 1 albo 2 stycznia na tą siłownię, a tam jest po prostu zatrzęsienie ludzi, ledwo da się przejść. No minął tydzień, już powoli, że tak powiem, było normalnie, po dwóch tygodniach był powrót do starej rzeczywistości. I o tym też będę chciał mówić, ale po pierwsze, pamiętaj, że Bóg jest z tobą. Pamiętaj, że Bóg jest przy tobie. On cię nie zostawił. Nawet jeżeli ty go zostawiłeś, nawet jeżeli ty czujesz, że się oddaliłeś od Niego, to On czeka na ciebie i mówi: wróć do mnie. Przyjdź do mnie. Nawróć się. Odwróć się od tego, co ciebie niszczy, co ciebie oszukuje, i przyjdź do mnie, bo grzech zawsze nas oszukuje. To, co jest na tym świecie, zawsze nas oszukuje. I może te wszystkie rzeczy trudne, których doświadczamy, czy doświadczyliśmy, one są po to, żebyśmy oczyścili się z, właśnie z takiego zawierzania rzeczą tego świata, pokładania ufności w rzeczach tego świata. Pokładania ufności w książętach, jak to Słowo Boże nazywa, albo w majątkach, w bogactwach tego świata, albo po prostu w ludziach. Jedyną pewną jest Bóg i często pewne rzeczy się walą w naszym życiu, żebyśmy to ujrzeli na nowo, żebyśmy wrócili do Niego i żebyśmy faktycznie od Niego uzależniali tylko i wyłącznie swoją, swoje spełnienie. Na jednym z podcastów ostatnio usłyszałem takie słowa, że dążenie do szczęścia nie jest najlepszym pomysłem. W sensie takim, żeby to nie było na pierwszym miejscu, tylko na pierwszym miejscu, żeby był sens. Wiadomo, że to jest logoterapii, ale ja się ku temu skłaniam. Wiecie, że faktycznie sens powinien być pierwszy, bo szczęście czasami jest złudne. Możemy robić rzeczy, które wcale nas nie uszczęśliwiają, ale sobie wmawiamy, że to, to jest szczęście, że to daje nam szczęście. Więc nieważne, co było w tym roku, czy było dobrze, czy źle, przyjdźmy do Boga. On jest blisko. No, on chce z nami być. Druga rzecz: to wiecie, końcówka roku, święta Bożego Narodzenia. To jest taki okres, gdzie dużo może się wydarzyć. To jest taki okres, gdzie y, może się wydarzyć sporo y, trudnych rzeczy, rodzinnych na przykład. Y, że no, po doświadczeniu spotkań rodzinnych y, stwierdzamy, że pewne rzeczy są beznadziejne. Nie? I w efekcie ta końcówka roku może nam przyćmić całe doświadczenie, całego roku. I wiecie, miałem ten, to szczęście w tym, w tym roku, że przeszedłem kurs coachingu chrześcijańskiego. Brałem w nim udział i dużo narzędzi tam otrzymałem do właśnie pracy. Pracy ze samym sobą, ale pracy też z innymi. I jest coś takiego, że mamy przekonania, które niekoniecznie są zakotwiczone w rzeczywistości. I właśnie często emocje, często jakieś poczucie, jakieś też doświadczenia silne, one mogą nam przyćmić cały obraz, na przykład, właśnie całego roku. Dlatego warto jest wszystko sprowadzać do konkretu. A często jest tak, że jeżeli my myślimy o danym roku, na przykład mówimy, to był zły rok albo to był dobry rok, to robimy tak tylko na podstawie tego poczucia pod koniec roku. Zamiast usiąść, i sobie dokładnie rozpisać, co konkretnie się wydarzyło w tym roku. I wiecie, dla mnie to się łączy z, takim, z taką zasadą, która jest w, w całym w zasadzie Starym Testamencie. Dzisiaj my jako chrześcijanie w liturgii to, to robimy. Czyli przypominanie sobie. Przypominanie sobie tego, co Pan uczynił. Przypominanie sobie o Jego cudach. Pamiętajcie o cudach, które On zdziałał, o Jego znakach i sądach ust Jego. Psalm 105 nam mówi. Mamy pamiętać o tych cudach, o tych rzeczach, które Pan Bóg zrobił w naszym życiu. Dlatego dobrze jest mieć dziennik duchowy, gdzie sobie zapisujemy to, co Pan Bóg robi, jak odpowiada na nasze modlitwy, jak odpowiada na te wszystkie rzeczy, które do Niego zanosimy. Ale z drugiej strony, warto po prostu sobie czasami do tego wracać. Jeżeli nie mamy dziennika, może być to trudniejsze, ale też się da, usiąść. I w konkrety ubrać to co, to, co Pan Bóg zrobił w danym roku. Dlatego Was zachęcam, dlatego że jeżeli nie mamy takich rzeczy zapisanych, to to nam po prostu ucieka. Ja dlatego się cieszę, że w fundacji mamy coś takiego jak podsumowanie roku i robimy spotkania dla darczyńców, gdzie opowiadamy o tym, co udało nam się zrobić, bo dzięki temu mam taki bodziec do tego, żeby Zrobić podsumowanie, żeby zobaczyć, ile Pan Bóg dał możliwości, ile, jak też pobłogosławił tą pracę, którą wykonujemy, i zawsze mnie to napełnia ogromną wdzięcznością. A póki nie mam tego rozpisanego, póki nie mam tego podsumowanego, to mam takie. O. Że te poczucia, te emocje, które są w danej chwili, one rzutują na, na to odczucie całego roku. Dlatego was zachęcam właśnie do skonkretyzowania, do spisania sobie konkretnie, co Pan Bóg w tym roku uczynił. Też, jeżeli macie jakieś postanowienia z zeszłego roku, to warto się z tym skonfrontować szczerze. Nie w jakimś tam udawaniu, że jestem taki mocarz i udało mi się. Ja wiem, że w mojej liście. Co najmniej dwie rzeczy nie zostały spełnione. Nie udało mi się zrobić dwóch rzeczy, na które miałem wpływ. Kilka rzeczy, które były raczej w takich, w takich obszarach marzeń, też się nie udały, ale takie jest życie. Mamy kolejny rok, możemy spróbować jeszcze raz. O tym właśnie jest w zasadzie ten film. Jeżeli ci się nie udało, do tej pory, spróbuj jeszcze raz. Ale jak spróbować? Żeby to się udało tym razem. I tutaj kolejny punkt, który też wyniosłem z coachingu chrześcijańskiego, takie powiedzenie: Słonia zjada się po kawałku. Czyli możemy sobie dawać jakieś cele, które są zbyt wielkie. I nie mówię, żeby takich celi, celów nie dawać, jak najbardziej dawać. Tylko, że musimy mieć pewną drogę do, do tego celu, bo. Na przykład w kontekście naśladowania Chrystusa, możemy powiedzieć: Stanę się jak Chrystus w tym roku. Tylko wiemy, że to jest ogromna rzecz, ogromna praca do wykonania. I teraz potrzebujemy ten wielki cel, który mamy, rozbić na małe, codzienne cele i zacząć nie od jutra, tylko od dziś. I często w coachingu jest takie pytanie: jaka jest mała jedna rzecz? Jedna mała rzecz. Którą możesz zrobić dzisiaj, żeby przybliżyć się do wykonania tego celu. I to widzę, słuchajcie, w wielu różnych obszarach, na przykład w A, widzę, że oni też tak funkcjonują, że chcę być trzeźwy przez dzisiaj. Nie myślę o całym życiu, chociaż jest to gdzieś tam dalej, ale chcę być trzeźwy dzisiaj. Dzisiaj chcę być lepszy. Dzisiaj chcę lepszy zrobić trening. Dzisiaj chcę zrobić więcej. Dzisiaj chcę zrobić tą. Jedną lekcję angielskiego. Dzisiaj chcę przeczytać ten jeden rozdział z Pisma Świętego. Dzisiaj chcę się pomodlić te 15 minut. Czy tam 20, czy 30, czy godzinę. Nie? Dzisiaj koncentrujemy się na tym, co jest teraz, bo jutro jest niepewne. Wczoraj nie należy do nas. Jedyne, co mamy, to jest teraz. Nawet nie dzisiaj, tylko teraz. Bo dzisiaj za dwie godziny wiadomo, czy będę jeszcze. Czy już mnie nie będzie. Więc warto jest rozbić ten duży cel na małe kroki, małymi krokami do celu. I wiecie, to brzmi jak frazes, ale ja widziałem to na własne oczy. Jak właśnie w tych różnych procesach coachingowych patrzyłem na ludzi, którzy mają jakiś duży cel, on ich przeraża, on jest zbyt duży, żeby do niego um, zaczęli w ogóle w, w, zmierzać. Ale kiedy im się pokazuje, że zobacz tego słonia, zjada się po kawałku, czyli pomyśl o jednej rzeczy, którą dzisiaj możesz zrobić przez może 15, 20, 30 minut, która przybliży cię do tego celu, i nagle się okazuje, że da się tymi małymi krokami, że ten efekt złożonych, małych kroków daje potężny efekt w skali roku, czy w skali większej niż jeden rok. Nie? 30 minut poświęcone czemuś, Raz dziennie, to zobaczmy, ile godzin to w ciągu roku, jeżeli pomnożą, po, pomnożymy to przez 365, ile to nam godzin da. To jest naprawdę potęga, te małe kroki. Dlatego też zachęcam Was, kochani, w tym roku wyznaczajmy sobie duże cele, ale nie zaczynajmy od jutra. Wiem, że dzisiaj jest 1 stycznia, ciężko, nie? Ale nie zaczynajmy od jutra, tylko zacznijmy od dzisiaj. Dzisiaj, dzisiaj coś zrobię. Dzisiaj nawet małe, nawet jeden krok, nawet najmniejszy krok, niech po prostu on będzie tym krokiem w kierunku tego celu. I tak też myślę o tym nie zapominajmy tutaj też o ludziach. Nie zapominajmy o ludziach w takim kontekście, że ludzie naprawdę mogą nam pomóc: wspólnota może nam pomóc, kościół, który się właśnie objawia przez ludzi, on może nam pomóc. I jeżeli potrzebujemy pomocy, to po prostu jej poszukajmy. Nie tkwimy sami w tej samotności czy w samotnym zmaganiu. I wiecie, z drugiej strony, jeszcze oprócz tych trzech rzeczy, które powiedziałem, czyli Pan Bóg jest z nami, jest Bogiem z nami, Emanuelem, warto jest wspominać to, co Pan Bóg zrobił w tym roku. I jeżeli wyznaczamy sobie cel, to małymi krokami chcemy do niego dążyć, ale codzienną, wytrwałą, konsekwentną pracą, to jeszcze potrzebujemy takiego nastawienia. To, co święty Paweł pisze w liście do Filipian. Bracia, ja nie sądzę o sobie samym, że już zdobyłem, ale to jednoczynie, zapominając o tym, co za mną, a wytężając siły ku temu, co przede mną, pędzę ku wyznaczonej mecie, ku nagrodzie, do jakiej Bóg wzywa w Górę w Chrystusie Jezusie. Wiecie, tu jest, wiadomo, chodzi o zbawienie, chodzi o, o, o Boga, chodzi o życie Boże, mm, chodzi o Jego Królestwo. I Paweł ma takie nastawienie, że nie myśli sobie: Ja już to wszystko mam. I mogę spocząć na laurach. I myślę, że takie nastawienie w kontekście całego naszego życia jest bardzo nam potrzebne. Nie mogę w żadnym punkcie mojego życia powiedzieć, ja już wszystko mam. I nie muszę już nic robić. Tylko właśnie potrzebujemy takiej pokory w kontekście też samych siebie, w kontekście naszych dokonań w cudzysłowie, że. To tak naprawdę wszystko nie jest ważne. Ważne jest, co Bóg czyni, ważne jest, co Bóg robi. To, co ja zrobiłem, to jest łaska Boża, wszystko jest łaską. Ale zapominając o tym, co za mną, a wytężając siły ku temu, co przede mną, pędzę ku wyznaczonej mecie, ku nagrodzie, do jakiej Bóg wzywa w górę Chrystusie, Jezusie. Zobaczcie, jak, jakie to jest nastawienie. Nie sądzę o sobie samym, nie sądzę, że już zdobyłem. Że już mam, ale zapominam o tym, co za mną. O tym wszystkim, co się udało zrobić, już o tym wszystkim, do czego Bóg, jest, Bóg mnie już wprowadził. Wiecie, to może pozornie się wykluczać z tym, co powiedziałem. Pamiętajcie o jego cudach, ale myślę, że tutaj Świętemu Pawłowi chodzi właśnie o to, żebyśmy nie pamiętali o nas. Żebyśmy nie myśleli, nie koncentrowali się na nas. Ja zrobiłem. Tylko całe pismo nas uczy. Pamiętajcie o cudach, które On zdziałał. O Jego znakach i sądach ust Jego. Pamiętajmy o tym, co Bóg zrobił. Jeżeli będziemy ciągle kon kon koncentrowali się na tym, co my zrobiliśmy, no to niestety możemy się za za zaprowadzić w taki kozi róg, nie? Wytężamy siły ku temu, co przed nami. Ku Jezusowi, który powraca. Ku temu, który nadchodzi. Ku temu, który nas prowadzi do tej mety. Do tego końca naszego życia. I mam nadzieję wieńca, który każdy z nas otrzyma. I tego Wam życzę. Nie koncentrowania się, nie mieszkania w przyszłości, ale koncentrowania się na tym, że Bóg jest teraz i teraz mamy pędzić do tej mety, która jest przed nami. On jest dobry, On działa. I modlę się o to o dobry rok dla Was, modlę się o dobre, dobre relacje, o miłość. Między wami, między waszymi bliskimi, między waszymi dalszymi też, między wami a obcymi również, o przychylność Boga i, i ludzi nad wami. Modlę się o to, żeby wszystko, co sobie zamierzycie, się spełniło. Żeby te duże plany, które macie, tymi małymi krokami zostały wypełnione i żeby Bóg was w tej drodze codziennej wspierał, błogosławił wam. I żebyście się nie dali. Jesteśmy, wiecie, na wojnie, jesteśmy w walce duchowej. Walczymy z diabłem, walczymy z różnymi porządliwościami, różnymi przeciwnościami I, i modlę się o to, żebyśmy się nie dali temu. Tym wszystkim trudnościom, które chcą nas wybić z tej ścieżki, która jest przed nami, a którą Pan Bóg nam daje i chce nas po niej prowadzić. Dziękujemy wszystkim za to, że jesteście z nami, że wspieracie nasze działania, naszą fundację. I też prosimy Was o, naszą, o, o modlitwę za nas, za to, co robimy, za nasze dzieło, za, za budowę też na werandzie studio, która mam nadzieję w 2026 wręcz jestem pewien, zostanie ukończona. Tymczasem Słońca podcast wróci za tydzień o 10. Pozdrawiam Was serdecznie z Bogiem.